Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, aceranek pastora Cyrikasa, wielki ucisk, czyli sąd Boży. No i zobaczymy sobie tutaj te mądre mądrości, e, prawda, pastora Cyrikasa. No, mądre mądrości inaczej, bo są totalnie antybiblijne, nie mające nic wspólnego ze Słowem Bożym. No ale zobaczymy sobie wszystko sami. Wielki ucisk, czyli sąd Boży. Nagranie sprzed miesiąca.
Moi drodzy, bardzo często słyszę i czytam, jak ludzie piszą: Kościół musi przejść przez wielki ucisk. A ja mam dzisiaj pytanie, a dlaczego? Dlaczego Kościół musi przejść przez wielki ucisk? Zwykle odpowiedź brzmi, no bo musi się okazać, kto jest zbawiony, kto nie. Ten, kto wytrwa do końca, będzie zbawiony. Czyli ja rozumiem, że w dniu dzisiejszym nikt, dosłownie nikt, nie wie, czy jest zbawiony. No bo
No właśnie, czy Kościół musi przejść przez wielki ucisk? Tak. Dlaczego? No bo tak uczy Słowo Boże. Jeżeli sobie czytamy Ewangelię, to jest mowa o ucisku, tak? I jest później napisane, że wtedy przyjdzie Syn Człowieczy na sąd ostateczny, na koniec świata. A więc Kościół musi przejść wielki ucisk, agonię, tak, musi przez to przejść, bo Chrystus przeszedł przez mękę, przeszedł przez śmierć, przeszedł przez zmartwychwstanie i droga Kościoła jest drogą Chrystusa. Prawda? Oczywiście Kościół zwycięży, Kościół ma obiecane zwycięstwo, prawda? I ci, którzy wytrwają w Kościele, wytrwają przy wierze, będą też zwycięzcami. Ale pastorze Cyrikasie, proszę czytać konkretnie Pismo Święte, głębiej, szczegółowo, bardziej szczegółowo, nie dwa wersety, a zrozumiesz, że sąd ostateczny, powtórne przyjście Chrystusa będzie po ucisku. Po ucisku. A więc e, Kościół przejdzie przez ucisk. Tak, dokładnie tak. Bo jeszcze raz sam Chrystus mówi, że po ucisku przyjdzie Syn. Teraz odnośnie zbawienia, tak? No właśnie. Kto będzie, kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. No przecież tak masz, pastorze, napisane w słowie Chrystusa.
dosłownie nikt.
I, i, i co, mówisz, że nikt nie może być pewny zbawienia? Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak.
Nie wie, czy jest zbawiony. No bo dopiero wielki ucisk. A dla nas wszystkich przeciwności życia zdecydują o tym, czy ktoś będzie zbawiony, czy nie. Nie, odpowiedzą ludzie, jesteśmy zbawieni, ale możemy je utracić. Czyli zbawienie jest warunkowe, no bo nie ma innej możliwości.
No oczywiście, że jest warunkowe. I tutaj, moi drodzy, yy, zobaczmy, już pastor wchodzi, o, nie wejdziemy w ucisk, tak? Nie będzie ucisku, zbawienie bezwarunkowe, wolne, nie? Tylko nigdzie nie jest napisane, że zbawienie jest bezwarunkowe. Za to w Piśmie Świętym jest cała masa, pastorze Cyrikasie, widzisz, jakbyś czytał Pismo Święte, to byś przeczytał całą listę warunków, jakie człowiek musi koniecznie spełnić, żeby wejść do Królestwa Niebieskiego. Jeśli wasza sprawiedliwość nie będzie większa od uczonych w Piśmie, nie wejdziecie do Królestwa Bożego. Jeżeli nie staniecie się jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Bożego. Kto nie spożywa mojego ciała i nie pije mojej krwi, nie będzie miał życia w sobie, tak? Mam ci jeszcze pomnożyć, co Chrystus mówił, żeby wejść do Królestwa Niebieskiego. Królestwo Niebieskie trzeba zdobywać gwałtem, pastorze Cyrykasie. Kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Kto nie trwa we mnie, piętnasty rozdział Ewangelii Świętego Jana, kto trwa we mnie, nie przynosi owoców, tego Ojciec odcina, tak? Pokaż mi, pastorze Cyrykasie i wy protestanci, że zbawienie jest bezwarunkowe. Nie ma czegoś takiego, nie ma takich herezji.
Nie ma innej możliwości. Czyli jeśli będziesz się sprawował zgodnie z tym, czego oczekuje od ciebie Bóg, to zbawionym pozostaniesz. A jak się Bogu sprzeciwisz, no to ci Bóg zabierze zbawienie.
No i tu jest przekłamanie. Brzmi prawdziwie, ale jest przekłamanie. Tak, jeżeli ktoś do końca będzie zachowywał przykazania, to będzie zbawiony. Natomiast jeżeli ktoś się sprzeniewierzy, dwunasty rozdział listu do Hebrajczyków, tak, jeżeli sprawiedliwy mój się odwróci, nie, nie upodoba sobie dusza moja w nim, tak? Bóg mu zabierze zbawienie. Nie, Bóg nie zabiera zbawienia, pastorze Cyrykasie. Bóg nie zabiera tego, co dał. No to jak? Ano tak, że człowiek je porzuca. Człowiek porzuca to, co dostał od Boga.
Jeżeli człowiek grzeszy, to z, z, zobaczmy, jakie to są gnioty takie, a Bóg zabierze. Bóg nie zabiera. Jeżeli człowiek porzuca zbawienie, to jeżeli człowiek porzuca zbawienie, to Bóg chce, żeby człowiek powrócił na drogę zbawienia. Siódmy rozdział drugiego listu do Koryntian pisze o nawróceniu ku zbawieniu, tak? O pokucie od Boga, która przyprowadza człowieka ku zbawieniu, tak? Bóg daje nam spowiedź świętą, posługę jednania właśnie ku zbawieniu. Bóg nie zabiera zbawienia, ale daje nam wszystko to, aby człowiek, który porzuca zbawienie przez grzech, mógł je odzyskać. A nie, że Bóg nam zabiera zbawienie. No, ale to są takie właśnie protestanckie gnioty, prawda, które pokazują przede wszystkim niezrozumienie daru Bożego, że dary Boże i łaska Boża są nieodwracalne, jak pisze święty Paweł w liście do Rzymian. Tak? A więc jeżeli Bóg daje komuś łaskę zbawienia, to jej nie zabiera. Jeżeli Bóg daje komuś życie wieczne, to go nie zabiera. No to dlaczego idą do piekła? Człowiek porzuca i nie chce powrócić. Tak? Pozbawienie się życia wiecznego, pozbawienie się zbawienia nie jest wynikiem tego, że Bóg zabiera, tylko jest wynikiem decyzji człowieka, a nie Boga. Bóg nie przykłada ręki do tego, żeby człowiek utracił zbawienie bądź życie wieczne. Tak jak mówię, zabierze Bóg. O, masz ołówek, o, zgrzeszyłeś, to dawaj mi ten ołówek. Nie. Bóg będzie robił wszystko, abym ja ten ołówek z powrotem sięgnął. Bóg dał mi narzędzia, aby ten ołówek odzyskać. Nade wszystko dał mi swojego ducha, który pokazuje grzech, który poucza, który prowadzi do pojednania, do, do spowiedzi świętej. Tak? No, ale za pastora, no Bóg daje i odbiera, nie? To jest takie przysłowie, kto daje, odbiera się w piekle poniewiera. Nie? Tak, zbawienie jest warunkowe. Bóg mówi, yy, jeśli wytrwasz do końca, będziesz zbawiony. Apokalipsa, rozdział drugi. Wytrwaj do końca, wytrwaj aż do śmierci, a otrzymasz wieniec życia, tak? Całe Pismo Święte mówi o konieczności wytrwania. No ale po co protestantek ma wytrwać? On klepnie formułkę, czy on wytrwa, czy nie. I zobaczmy, jakie tu jest. O, jak będziesz pełnił wolę Ojca, to będziesz zbawiony. A jak nie, nie będziesz pełnił, to Bóg ci zabierze. Tak? Czyli co, jak, czyli według twoich pierdów, jak, nie, jak przestaniesz pełnić wolę Bożą, to dalej będziesz zbawiony, tak? No to są takie herezje Chojeckiego, jak kiedyś żeśmy słuchali, że jak pełnisz wolę Ojca, to jak pójdziesz do nieba, dostaniesz nagrodę.
A jak nie będziesz pełnił woli Ojca, to pójdziesz do nieba, ale nie dostaniesz nagrody. O, czyli pełnienie woli Ojca możesz, ale nie musisz. Nie musisz, ale możesz. O, nie? Ja i tak będziesz zbawiony, boś klepnął tą przeklęcie, przeklętą, splugawioną, diabelską formułkę. Jest dlatego splugawiona, przeklęta, bo stawia człowieka w pysznej, wyniosłej pysze i w zadufanym zadufaniu. Ja jestem i nawet jak ja zgrzeszę, nawet jak ja nie będę robił woli Bożej, tak jestem zbawiony, bo klepłem se formułkę.
No ale tu mamy kolejny problem, a mianowicie skąd wiesz, że nie podpadłeś Bogu właśnie w tym momencie? Jaką masz pewność? No bo jestem zbawiony, tak? Przecież mówisz, że jest warunkowe. No to jak? Dodatkowym problemem jest brak, kompletnie brak zrozumienia, czym jest wielki ucisk. Jak słucham i czytam, to pomijając już ludzi, którzy nie wierzą, że coś takiego w ogóle nadejdzie, tacy też są oczywiście, to ci sekta rygorystów, ale ci, którzy wierzą, że ten wielki ucisk nadejdzie, to myślą sobie, że wielki ucisk to jest coś takiego, że diabeł przez jakiś czas będzie decydował o wszystkim, co się dzieje na ziemi. Gdzie żeście to wyczytali?
Jest napisane, że diabeł będzie spuszczony? Jest. I to, co widzimy, pastorku Cyrikasie, na przestrzeni ostatnich stu lat, yy, pokazuje, kto tam sto lat temu myślał o tęczach, nie? A dzisiaj to jest prawo, normalność, nie? Kto sto lat temu rozwody? Znaczy tam pewnie były jakieś po, po cichu, jeden na jakiś czas, a teraz rozmiękczyło się właśnie moralność, między innymi przez waszych garażowych protestantków, którzy powprowadzali antykoncepcję, rozwody i tak dalej, prawda? Ale przecież jest napisane, nie? Jest czy nie jest w Apokalipsie? Co poczytajcie. No poczytajcie sobie. Wielki ucisk, prawda? Będzie. I my już wchodzimy w ten ucisk.
Zresztą całe życie, już mówiąc tak yy, pojedynczo, każdy wierzący, prawie, prawdziwie wierzący w Chrystusa, żyje w ucisku, bo musi się zmagać z samym sobą, ze światem, z grzechem, z szatanem. W Apokalipsie w siódmym rozdziale, kiedy jest wizja zbawionych, to tam jest napisane, że to są ci, którzy przyszli z wielkiego ucisku i którzy wybielili swe szaty w krwi baranka. A więc jeżeli ci zbawieni, którzy przyszli z wielkiego ucisku, to, jeśli ten wielki ucisk odnosiłby się do czasów ostatecznych, to znaczy, że tylko grupa chrześcijan z czasów ostatecznych byłaby tam zbawiona, nie? Nie, my żyjemy w czasach ucisku. A że przyjdzie jakiś powszechny ucisk, to też jest fakt. Sam Chrystus go zapowiada. O, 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 miło, o, o tym, że miłość oziębnie, że wielu odpadnie, tak? Chrystus to zapowiadał. I my mamy dzisiaj to, na, my to widzimy na oczy. Tak? Będą was prześladować. I, ale to nie tylko się odnosiło do pięć lat po Chrystusie, <laughs> prawda, bo byli prześladowani, ale to prześladowanie jest na przestrzeni całych dwóch tysięcy lat Kościoła, tak? I dzisiaj też Kościół jest prześladowany. Wierzący w Chrystusa są prześladowani. Ale zobaczmy tutaj właśnie o warunkowe, no czyli nie zgadza się pastor z tym, czyli zbawienie jest bezwarunkowe. No i co, jak, nie, jak ktoś nie przestanie pełnić wolę Ojca, pastorku, to dalej będzie zbawiony? No nie, nie będzie zbawiony. Porzuci drogę zbawienia. Czyż Apokalipsa nie zapowiada walki szatana, chociażby jedenasty rozdział, że szatan rozpoczął walkę z resztą jej potomstwa, z poto-, czyli z potomstwa niewiasty, z tymi, którzy strzegą jego przyka- przykazań Bożych? Rozpoczął walkę. Już w Apokalipsie, pastorku kochany, masz zapowiedź walki szatana z wyznawcami Chrystusa. Oczywiście on nie atakuje takich garaży jak twój, bo yy, one są po jego stronie, tylko atakuje rzymskokatolicki Kościół.
Dlatego ksiądz pedofil jest na wszystkich gazetach całego świata, a pedofil protestancki? Nie, ktoś tam wie z najbliższego otoczenia. Dlaczego? Bo ludzka to nie interesuje. Ale, kość, ale katolicki ksiądz tak. Upadek pastorka jednego drugiego ludzka nie interesuje, bo wy wszyscy jesteście po jego stronie. Natomiast upadek księdza dziś upadnie, w Australii będą już na pierwszych stronach pisać o nim. Nie? No właśnie. Bo on wie, gdzie jest prawda. Wie, gdzie jest prawdziwy Kościół i wie, gdzie uderzać. Dlatego po waszych garażach nie bije, bo one są wszystkie jego dziełem. Tak. Czasy ostateczne to będzie zmaganie ze smokiem. My się zmagamy z nim, z, z szatanem, my się zmagamy z nim dwadzieścia cztery godziny na dobę. Wy może niekoniecznie, nie? No bo żeście przeszli na jego stronę, ale jest w Apokalipsie zapowiedź, tak? Tylko widzisz, trzeba czytać Pismo Święte, pastorku. Dobra, jutro posłuchamy sobie dalej. Pozdrawiam.